Witam serdecznie. Dzisiaj kolejna ważna kwestia. Jak postrzegasz się przy kobiecie, tak cię będzie traktować kobieta. Jeśli przykładowo ty się postrzegasz jako faceta, który nie jest zbyt wysoki, atrakcyjny, przystojny, uwierz mi, kobieta odbierze to wszystko bardzo szybko na podstawie twojej energii, mowy ciała, sposobu zachowania. Nawet możesz z nią idealnie rozmawiać, trzymać się wszystkich zasad, natomiast jeśli ty sobie źle o sobie samym myślisz, ona to wyczuje. Istnieje coś takiego jak aura mężczyzny, tak? I teraz jeśli ty roztaczasz taką aurę pewności siebie, zdecydowania, tego, że wiesz, że zasługujesz, że możesz od niej dostać to, co chcesz, kobieta będzie potrafiła to właściwie ocenić. Natomiast jeśli ty zawsze jesteś skrępowany, zmartwiony, zawstydzony, spuszczasz wzrok, bardzo szybko kobieta będzie dochodziła do wniosku, no jednak ten mężczyzna jakiś taki jest niezbyt pewny siebie, nieśmiały i zacznie się dodatkowo testować. Oczywiście do tego często pojawiają się odmowy kobiet, nie mam czasu, yy, albo może mnie teraz nie dotykaj. Yy, no i jeśli ty wypracujesz sobie tą samoświadomość, jestem atrakcyjny, podobam się, nie muszę tego udowadniać, wiele kobiet zauważy to na początku. Podam ci taki przykład. Załóżmy, że poszedłeś do baru, stoi tam atrakcyjna kobieta. Jeśli będziesz chciał się zastanawiać, jak do niej zagadać, przygotujesz się, podejdziesz, ładnie wyrecytujesz tekst, a będziesz przy tym nerwowy, nie utrzymasz z nią kontaktu wzrokowego, ona wyczuje, że to nie są swoje, że to nie są twoje słowa, teksty, ani że ty nie jesteś fajny, ale jak podejdziesz na luzie, nawet powiesz coś byle jak, rozłożysz się koło niej, powiesz, no i jak impreza, dlaczego nie wychodzisz, uśmiechniesz się, kobieta z automatu odbierze cię o wiele lepiej, bo ta pozytywna energia w tobie spowoduje, że zaangażowanie kobiety w znajomość też będzie o wiele większe. Do jakich wniosków dochodzimy? Że czasami nie warto się uczyć tekstów na podryw, tylko trzeba być facetem, który dobrze się bawi w interakcji z kobietą, żartuje sobie, podchodzi i jest odblokowany na rozmowy z kobietami. Oczywiście, dlatego też prowadzę szkolenia z podrywu na ulicy, bo na takim szkoleniu szybko ci mogę pokazać, jak ty możesz kobiety poznawać, co przekłada się na pozytywne interakcje z kobietami, a to powoduje, że ty też czujesz się lepiej i czujesz się po prostu atrakcyjny dla kobiet. Większość facetów ma ten problem, że albo często nie odniosło wystarczającej ilości sukcesów z kobietami, albo kobiety, z którymi się spotykali, traktowały ich źle, traktowały takich, takiego faceta źle i dlatego on sobie nie jest w stanie wyobrazić tego, jak kobieta może mnie dobrze traktować. Natomiast całą podróż, jeśli chodzi o rozwój relacji, powinieneś zacząć od tego, żeby już sobie wyobrazić, że ty jesteś atrakcyjny, że jesteś fajny, że się podobasz i to kobieta teraz powinna bardziej przykuć swoją uwagę. Jak jesteś w stanie to zaimplementować, zainicjować w twoim sposobie zachowania, bardzo szybko pojawią się efekty, rezultaty i też reakcje kobiet będą o wiele lepsze. Po prostu dziewczyna nie będzie cię odbierać jako sztucznego faceta, który coś tam jej nawija na uszy, makaron na uszy, próbuje y, ją okłamywać, żeby ona sobie pomyślała, że jesteś fajny, tylko ona wyczuje, że ty jesteś facetem, który podchodzi, rozmawia z nią, jest zrelaksowany, będzie cię postrzegać jako faceta y, atrakcyjnego, naturalnie atrakcyjnego. Zauważ też, że kobiety wyczuwają ten fałsz w mężczyźnie, kiedy on po prostu próbuje za bardzo bajerować, rozśmieszać dziewczynę, tudzież zakłamywać rzeczywistość, że jest fajny. Jeśli ty coś udajesz przy dziewczynie, próbujesz coś udawać, na przykład, nie wiem, pokłóciłeś się z dziewczyną i dzwonisz do niej, ona jest zdenerwowana, a ty chcesz ją rozśmieszyć, ona się może wkurzyć. Porozmawiasz z nią normalnie, się okaże, że stres z niej zejdzie, bardziej się dogadacie. Także te wszystkie metody też trzeba kalibrować. To nie jest zawsze tak, że powinieneś też dziewczynę rozśmieszać, tylko czasami, jeśli ta relacja nie zmierza w dobrym kierunku, <laughs> jeśli ten, to rozśmieszanie kobiety nie działa, pogadaj z nią normalnie, daj jej możliwość wygadania się, też z niej zejdzie całe ciśnienie, nerwy, pretensje i wszystko się ułoży. Ale znowu, jeśli masz takie podejście, że musisz jej coś udowodnić, przeprosić ją, kupić jej kwiatka, ona to wyczuje. I to się sprowadza do tego, że kobiety po prostu najczęściej dyskwalifikują facetów, którzy mają w sobie ogromne poczucie winy, żeby na nie zasłużyć. Jeśli ty masz tego poczucia winy w sobie, rozmawiasz z kobietą, żartujesz sobie, yy, jesteś na luzie i nawet jej mówisz, no możemy już nie pogadać, wiesz, możemy się nie spotkać, albo no, masz okazję ze mną dzisiaj porozmawiać, a jutro to nie wiadomo. Wiesz, podaję takie przykłady, ale generalnie to też często powinno być widoczne po twojej wibracji. Ona cię będzie inaczej traktować. Także nigdy nie bądź tym facetem, który stara się zaimponować dziewczynie, stara się ją pochwalić, kupić kwiatka. Oczywiście na początku ona się może ucieszyć z tego kwiatka, tylko że jeśli zauważy, że ty wszystko dla niej zrobisz, żeby tylko się z nią spotykać, to często już nie będzie cię za chwilę dobrze traktować. Dlatego warto z góry wyjść z założenia, jestem fajny, jestem atrakcyjny, nic nie muszę udowadniać, cokolwiek powiem jest ok. Pełna akceptacja siebie, swojego podejścia do relacji, do rozmowy z kobietą i wtedy też kobieta o wiele bardziej cię doceni. Przemyśl to wszystko Wyciągnij sobie z tego wnioski, a zauważysz o wiele lepsze efekty. I przede wszystkim, jak zaakceptujesz, że ty jesteś fajny, ale nie musisz z nią rozmawiać, bo to ona na ciebie nie zasługuje, to nie będziesz miał w sobie tego uczucia, że coś zepsułeś i nie będziesz sobie robił wyrzutów, a to powoduje, że zbudujesz prawdziwą pewność siebie, która też no, zaczaruje kolejną dziewczynę. Tak to wygląda. Natomiast faceci przez całe życie się obwiniają. Nie wyszło mi z dziewczyną, bo, bo nie porozmawiałem z nią wystarczająco. Zauważ, że laski tego nie robią, mają to w dupie. Nie wyszło mi z nim, nie rozumiał mnie, no to poznam sobie kolejnego. Tak podchodzą do tego kobiety. I tego oczywiście też od kobiet się możesz nauczyć. Nie obwiniaj się za to, że to jest twoja wina, że nie wyszło. Nie pasowała do ciebie, to i problem, tak? Zobacz, jak to cię uwalnia od tej presji, od tego stresu. Jak jesteś bardziej skuteczny, zdecydowany, co robić, pewny siebie, dumny z siebie, jak wierzysz w siebie. Polecam takie podejście. Nie wyszło, to jest jej problem, to nie mój, tak? Nigdy się za to nie obwiniaj. Zauważ też, że często toksyczne kobiety bardzo obwiniają facetów czy faceta. To twoja wina, to przez ciebie, ty się przejmujesz, dołujesz. W ten sposób nigdy nie będziesz się czuł dobrze w żadnej relacji z kobietą i też w taki sposób myśląc będziesz po prostu psuł kolejne relacje. Weź to pod uwagę, przemyśl sobie to wszystko i bądź facetem, który czuje się dumny z tego, jakie decyzje podejmuje w relacji z kobietą, a nie winny za to, że coś spieprzyłeś. To jest jedna z najważniejszych kwestii, o których powinieneś pamiętać. Jak się czujesz winny, jak przeżywasz, że to przez ciebie, to już po tobie. Jak sobie myślisz, no zerwałem z nią, to była moja decyzja, zauważ, jakie wywołujesz w sobie odczucia. To ja tak zadecydowałem, to była moja decyzja, to ja wybieram kobiety. Czujesz się o wiele lepiej, tak? Przemyśl to wszystko, myślę, że to jest dosyć istotne, bo zauważyłem ten błąd, że często popełniacie przy rozstaniu, przy rozwodzie z kobietą, obwiniacie się. Słuchaj, prawda jest taka, że jak się będziesz obwiniał, to przy kolejnej kobiecie dokładnie też będziesz miał takie podejście, że jesteś jej coś winny, że musisz ją zabawiać, sponsorować, a to nie powinno tak wyglądać. To ty jesteś najważniejszy i to ona powinna cię zaciekawić, zainteresować, jak nie potrafi, to jest jej problem, tak? Zobacz, jest to bardzo zdrowe podejście, dzięki któremu budujesz swoją pewność siebie. Warto wykorzystać to w praktyce. Do czwartku do północy pakiet dwudziestu moich kursów, sześćdziesiąt dwa procent taniej, polecam skorzystać. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Wejdź, zgarnij wszystko w dużo niższej cenie. Efekty naprawdę będą spore, jak wykorzystasz tą wiedzę w praktyce. Bardzo dużo wartościowej wiedzy. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Natomiast zapraszam na moje szkolenia z podrywu, z relacji do Krakowa. Pisz do mnie na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Jak tutaj do mnie napiszesz, zgłosisz się na takie szkolenia lub przez stronę Dobry Podryw T V, nauczę cię podrywu, uwodzenia, zaczniesz podchodzić do pięknych kobiet i staniesz się facetem, który naprawdę zaczyna dużo więcej osiągać, czując się dumny z tego, że to ty wybierasz kobiety. Zgłoś się do mnie, teraz piękna pogoda się zaczyna.
I ochota na podryw, na uwodzenie z pewnością też jest u Ciebie większa. Korzystaj, zmień swoje życie. Zapraszam. dobry podryw kropka t v. Wejdź sobie w tego linka, zgłoś się do mnie, a pomogę Ci krok po kroku rozwinąć się z kobietami, zacząć poznawać kobiety, uwodzić. Uwierz mi, to wszystko działa, takie szkolenia są praktyczne i pomagają w taki sposób, że Ty za pomocą tego pozytywnego doświadczenia po takim szkoleniu, poznając masę kobiet, już będziesz się czuł inaczej. Warto skorzystać. Polecam.